Cześć, witam w następnym odcineczku. Dzisiaj Fiacik Panda. Na przykładzie tego mojego samochodu pokażę Wam oczywiście, jak odczytać na szybach rocznik. Czy zgadza się oczywiście z rocznikiem pojazdu. Mój samochód jest z roku dwa tysiące ósmego, dlatego wszystkie szyby powinny być także z roku dwa tysiące ósmego. Oczywiście szyby zasuwamy do góry. Zazwyczaj taka informacja jest gdzieś na dole. U mnie jest to w prawym dolnym rogu, więc zaraz sobie odczytamy. Może być samochód po wypadku, dlatego szyby były zmieniane, bądź e, mogła być to szyba wybita przez jakiegoś wandala na parkingu, czy przed e, miejscem zamieszkania, przed blokiem, przed domkiem, gdzie oczywiście swój samochód zostawiliśmy. Nie zawsze musi być to wypadek, ale jeśli chcielibyście odczytać taką informację, mieć świadomość, czy oczywiście rocznik szyb zgadza się z rocznikiem pojazdu, no to oczywiście w tym odcinku tego się dowiecie, jak odczytać taką informację. Tak jak mówiłem, że zazwyczaj jest to na dole, więc szyby sobie zasuwamy. U mnie jest informacja Fiat, szyba fiatowska i tutaj widzicie na dole dwie kropeczki zero osiem, czyli jest to szyba z roku dwa tysiące ósmego. Te dwie kropki oznaczają, że jest to miesiąc luty. By była jedna kropka, no to styczeń, trzy kropki byłby to marzec i tak dalej, i tak dalej. Dobra, przechodzimy do szyby następnej. Także Fiat, dwie kropki zero osiem, luty, rocznik dwa tysiące ósmy. Tutaj y, szyba, y, która znajduje się oczywiście w bagażniku. Jest to ciężko dostępna szyba w razie gdyby została wybita czy coś. trzy kropki zero osiem, czyli mamy marzec dwa tysiące ósmy. Dobra, przechodzimy sobie do tyłu. U mnie jest tutaj po prawej stronie. Dość dobrze widać. Luty dwa tysiące ósmy. Następna szyba już po przeciwnej stronie. Marzec dwa tysiące ósmy. No i wszystkie szyby powinny być z tego samego rocznika. Marzec dwa tysiące ósmy.
Marzec dwa tysiące ósmy. No i została nam ostatnia już przednia szyba czołowa. Marzec dwa tysiące ósmy. Więc mamy wszystkie szyby z rocznika dwa tysiące ósmy, więc, więc zgadzają się z rokiem pojazdu. No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Nie chcę przedłużać, miał to być szybki, wyjaśniający odcinek, jak odczytać taką informację. Oczywiście na przykładzie mojego samochodu, w każdym samochodzie, e, będzie bardzo, bardzo podobnie. Jeśli taki filmik, taki odcinek się podobał, no to oczywiście zostawiajcie lajki, piszcie komentarze dla zasięgu oraz subskrybujcie kanał, aby nas było coraz, coraz więcej. Więc do zobaczenia i do usłyszenia w następnych odcinkach. Hej!